Kurczę, dopadają mnie muchy. No niestety, pot robi swoje.
Witajcie, witajcie na kanale Poznaj Kraj TV. Witam zarówno stałych widzów, którzy są na tym kanale ze mną od wielu, wielu lat, ale witam również nowych, którzy pierwszy raz kliknęli w kanał Poznaj Kraj TV. Dziś kontynuacja projektu 1000 miejsc Polski. Wszedłem w północne stoki Gorców i kieruję się w partie podgrzbietowe. Pogoda sprzyjająca, choć trochę za ciepło jak na wędrówki po górach. Niestety plecy całe upocone. Idę w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach.
Niespodzianka. Spojrzałem na mapę. Mam blisko jeszcze do kolejnego punktu, który jest w moich planach, więc pozwoliłem sobie ruszyć jeszcze dalej. A on się blisko znajduje, więc 10 minut będę na miejscu. No to podejście tutaj daje popalić. Jest trochę wzniosu, przewyższenia, jest trochę stromizny. W ogóle nie ma wiatru. Nie ma co schładzać, nie? A jest duszno, bo ta burza wisi w powietrzu cały czas. Kilka głębszych wdechów. No i lecę wyżej. Końcóweczka. Ostatnie metry, słuchajcie. Do celu ostatecznego dzisiaj. Miało być krócej, ale będzie dłużej. A co? Jak jest tak blisko, to szkoda sobie odpuścić na kolejny raz. Za jednym zamachem zrobię całą traskę i wszystkie punkty. No to jest ostatni punkt, do którego zmierzam. Nie będę zdradzał tajemnicy. Za chwilę wszystko w filmie się wyjaśni. Las cały czas się odradza. Stary ginie, nowy, młody powstaje. Dogodne warunki na pniaku do rozwoju wszelkich gatunków wielorakiego pochodzenia. Paproć, tutaj jest taka koniczyna, mchy i porosty. Z tej strony borówki, młody drzewko nawet. Cały czas las żyje i pracuje. Zaczynają się przebłyski w lesie.
No, chyba już prawie jestem. Kolejna polana gorczańska. Nie, czekajcie. Muszę iść jeszcze tędy kawałek. Kurczę, dopadają mnie muchy. No niestety, pot robi swoje. Doszedłem do kolejnego punktu, już go widzę własnymi oczami. Za chwilę wam pokażę w kadrze. Bardzo klimatyczne miejsce. No i też tutaj z bogatą historią. Gdyby nie te samoloty, to byłaby tutaj <clears throat> całkowita cisza i tylko grające świerszcze byłoby słychać. A ja, słuchajcie, dotarłem na polanę. Pokażę już. Stare Izbiska. Zobaczcie, jak ona klimatycznie wygląda dzisiaj w tej trawie, która już w pełni się rozwinęła i już wydała nasiona. Tam oczywiście Beskid daleko wyspowy, nie? Muchy się pojawiają w kadrze, no bo oblegają mnie konkretnie. I polana Stare Izbiska Gorczańska. Zobaczcie, jaki tutaj jest świetny klimacik. Tutaj widać, że ktoś palił ognisko. Oczywiście ja podchodzę do ławki. No i pierwsze na co trafiam, to kupa śmieci. Paczka po fajach, aluminium po browarze, kapsel po kolejnym browarze. Chociaż to jest chyba jakiś napój. Browar chyba, nie? Kolejne śmieci z drugiej strony. No dobra. Stare Izbiska zaliczone. Tak się prezentują, a na tle starych Izbisk ja odganiający się od much. Wracam się, wracam się, słońce już coraz niżej. Tam widzę burza nad Tatrami. Lecimy w dół, w dolinę, do Górnej Poręby. Będę szedł ścieżką edukacyjną wokół Doliny Poręby, więc zrobię to skrótem, szybciej to zejście. No bo już to, co dzisiaj miałem zobaczyć, to zobaczyłem, nie?
Trochę mi dało popalić to podejście. Ale tak to już jest w górach. Nie ma lekko. Zszedłem z polany Stare Izbiska. Wchodzę z powrotem w ten las i górę o nazwie Jastrzębie. Z ostoją Jastrzębi i myślałem, że jakaś sarna, a to szyszka po prostu spadła. Obejrzałem się, czy jakiś kleszcz na mnie nie wszedł z tej łąki. Kleszcz łąkowy, ale na szczęście nie, bo dzisiaj się nie psiukałem mugą. I schodzę. No. Widzimy się najprawdopodobniej w garażu, ponieważ chcę sprawdzić, jakie będę miał spalanie w polówce, auto zastępcze, bo tamta polówka cały czas coś tu się rusza. Tamta polówka zepsuta, dostałem auto zastępcze, też polówka, ale z dużo słabszym silnikiem i ciekawy jestem, jak to wyjdzie mnie na spalaniu. Auto zastępcze, polówka ma silnik 1.0, nie wiem ile tam jest koni, ale mało, bardzo, bo pod górę nie chce się rozpędzać. Będę jechał z góry, z gór, więc na pewno to spalanie też trochę spadnie i będę, słuchajcie, już jechał bez klimatyzacji, tak przypuszczam. No i jestem ciekawy, czy zejdę poniżej 4 litrów na 100 km w silniku benzynowym. Zaznaczam, to tam jest silnik benzynowy.